Ja chciałem zapytać, a jak się ma problem teraz y, migracji kulturowej, znaczy migracji bardziej tej y, zarobkowej, czy tam pod płaszczykiem jakiś.
Jak on ma się do tego całego procesu?
Tak, bo to jest taka mieszanka cywilizacyjna w tej chwili i Niemcy na tym trochę stoją. I jak, jak te procesy mają się w kontekście tej y, pana tutaj wypowiedzi?
To znaczy, żeby, żeby była jasność, o czym mówimy. Mówimy o uchodźcach czy o imigrantach?
Bardziej imigrantów mi chodzi, nie mówię.
Bo uchodźców to tam jest parę procent w całym tym towarzystwie. Ludzi, uchodźców jest parę procent. Poza tym uchodźcy, nawet jeśli są uchodźcami i potrzebują schronienia, to tak jak ja rozumiem rzeczywistość, chociaż bardzo możliwe, że się mylę, to oni uciekają dlatego, że zostali wypędzeni tam z jakiegoś tam kraju, no ale ich celem jest to, żeby w końcu w tym kraju zrobić porządek, żeby tam wrócić i zacząć ten kraj, nie wiem, odbudowywać, rządzić i tak dalej, i tak dalej. No, takie jest rozsądne rozumowanie, jeśli nie mówi się o zamiarze w ogóle wyniesienia się. W związku z tym do tej pory w ogóle nie ma czegoś takiego, bez względu na to, czego to dotyczy, nie ma problemu y, y, uchodźców czasowych, to znaczy takich, którzy u, u, udają się na emigrację, tak jak z Europy marksiści emigrowali do Ameryki po to, żeby po pokonaniu y, Hitlera wrócić i zaprowadzić nowe, nowe rządy. No to była emigracja. Cały czas jedyny problem, jaki jest, to to, czy ci, którzy napływają, będą się asymilować, czy nie.
No, właśnie to jest pytanie, czy będą tak, tacy napływali przybysze z Turcji.
Nie, proszę pana, nie, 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 nie. To, to nie ta kolejność, nie ta kolejność, nie. O tym, czy oni będą się asymilować, czy nie, to można porozmawiać w drugiej kolejności. Pierwsza, pierwszy problem jest taki, że jeśli władze Unii cały czas mówią wyłącznie o problemie asymilacji, to znaczy, że one chcą, żeby ci ludzie tutaj zostali. Chcą. I teraz jest pytanie, z jakiego powodu mieliby oni tutaj zostać i po co ewentualnie zostali ściągnięci. Ponieważ w sposób niewątpliwy przyczyny tego, te, te, tego napływu są, tak naprawdę są trzy. Trzeci, najmniej ważny, to jest wielowiekowa eksploatacja między innymi Afryki, ale również części Azji przez Europejczyków. I przy dzisiejszym, przy dzisiejszej jest, jest sporo filmów na ten temat, co się dzieje w tej chwili w tych krajach, które jeszcze jakiś czas temu były eksploatowane.
Ci ludzie mówią wprost, oni w tej chwili, ponieważ jest komunikacja łatwa, jest internet, to, to no, łączność jest. Oni może nie mają czego włożyć do garnka, ale większość tych, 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 tych chłopców, którzy walą do Europy, to każdy tam tego swojego smartfonika ma. I oni widzą, co się dzieje na świecie. Oni wiedzą, że w Europie można żyć nie pracując. Ja, ja zapamiętałem taki film w telewizji, krótka migawka na granicy chyba węgierskiej. Jeden z tych emigrantów mówi do, do tych strażników granicznych: nie martwcie się, nie martwcie się, my nie do was, my jedziemy do Niemiec, bo tam rozdają pieniądze. To było kilka dni po tym zaproszeniu przez Merkel. Nie ma w ogóle kwestii y, wojny, tych, tych, te, te, ten, to bla, bla, bla y, publicystyczno-humanistyczne. Trzeba sobie z tym po prostu w ogóle dać spokój. To jest wykonanie pewnego konkretnego planu. Europa nie ma ludzi do pracy. Niemcy y, niedawno zgłosili zapotrzebowanie na pół miliona wykwalifikowanych pracowników, między innymi elektroników, tam są specjalności, to można ściągnąć z ich, w ich gazetach, to jest publikowane i tak dalej, i tak dalej. I oni rok w rok zgłaszają kolejne braki na rynku pracy. Mówię o wykwalifikowanych robotnikach czy, czy pracownikach. I tego zapotrzebowania nie są w stanie, nie jest w stanie już zaspokoić drenaż z wykwalifikowanej kadry krajów ościennych, czyli między innymi Polski. Z Polski wyciągnięto już co się dało do wyciągnięcia. W Niemczech Wschodnich są uruchomione programy, że jeżeli tam się pojedzie do pracy, to się dostanie mieszkanie, no, no wszystko, raj na ziemi. I okazuje się, że już nie ma chętnych. Kto, a ktoś musi pracować. I Niemcy doskonale sobie zdają sprawę z tego, że a pierwsze wahnięcia zaczęły się w dwa tysiące jedenastym roku, że Chiny będą chciały pracować za pół darmo jeszcze ile? pięć lat, dziesięć lat, piętnaście lat? Wyrośnie kolejne młode pokolenie i tam już zmienią się oczekiwania i Chiny powiedzą, że nie, już nie będziemy pracować, a w tej chwili to jest mniej więcej chyba pięć do jednego, jeżeli nie dziesięć do jednego, jeżeli chodzi o zarobki między Chinami a,
Ale w tych uprzemysłowionych, w tych uprzemysłowionych rejonach Chin już nie chcą e, pracować za pół darmo.
a Zachodem. Słucham?
To u nas już się pracuje taniej.
No więc właśnie.
Tam już się pracuje Za większe pieniądze, z dobrym sprzętem już chcą mieć bardzo dobre samochody i jak takie mają.
Więc zaczyna się problem, to znaczy zależy, kto ma te dobre samochody.
I to już tak nie jest. No w tych rejonach przemysłowych.
No, tak, tak, oczywiście, no tak, tylko że tam jest, tam ten, ten, jest ogromna grupa ludzi, która, która ma wszystko, ale tam, jeżeli tam zaczyna być problem subpoziomu, substandardu, to u nas jest to problem dwa trzy miliony, u nich od razu jest to problem dwieście milionów.
Jeszcze trochę jest zapasu.
A jak dwieście milionów się zdenerwuje i pójdzie w długą, no to przejdzie do Europy tak jak przeszli Mongołowie kiedyś i będzie po herbacie, no. To nie są żarty. Jak się zaczyna rozpacz, jak się zaczyna głód, to koniec. A głód we współczesności wygląda zupełnie i będzie wyglądał zupełnie inaczej niż ten, który wyglądał w średniowieczu. Proszę Państwa, proszę w tej chwili w, w dużych osiedlach, w dużych miastach, które mają osiem dziewięć milionów, proszę w dużym osiedlu na tydzień wyłączyć prąd i wodę. Niech, niech, niech będzie awaria prądu i wody. Po pięciu dniach tam będzie taki smród i zaczną się takie zarazy, że nie trzeba będzie nawet głodu. Ludzie zdążą umrzeć na syfilis albo coś innego, zanim zdążą umrzeć z głodu. To tego typu rzeczy my sobie nawet nie jesteśmy w stanie wyobrazić. To nie ma znaczenia. W tej chwili problem jest, jest, są dwa problemy. Pierwszy problem to jest siła robocza i to siła robocza perspektywiczna. Niemcy się przejechali, ponieważ oni byli przekonani, że dostaną pełnowartościowy materiał ludzki. To chyba Max Frisch powiedział wtedy, kiedy się te problemy zaczęły, dawno, dawno temu. Powiedział, że zaprosiliśmy siłę roboczą, a przyjechali ludzie. Bo, bo Niemcy chcieli roboli, a przyjechali ludzie ze wszystkimi swoimi problemami, pościągali rodziny i chcieli żyć. I zaczęły się wtedy dopiero, wtedy dopiero się zaczęły poważne problemy. Więc jedna sprawa to jest siła robocza i oni myśleli, że, zaznaczam, to są czysto spekulacje. Dobrze. Dwa miliony ludzi walą do Niemiec, bo tam dają za darmo pieniądze. Pole, po, polecieli, a potem Niemcy robią po prostu normalną selekcję. Patrzą, kto jest najzdrowszy, kto się najszybciej nauczy języka, kto ma jakieś... Te, a tam jest wśród nich sporo ludzi wy, wykształconych. Tam nie są tacy sami, sami, sami debile. I tych ludzi, którzy potem mają ściągnąć rodziny i zacząć się rozmnażać, tych ludzi można asymilować w długiej perspektywie, w perspektywie cywilizacyjnej, w perspektywie historycznej. Natomiast, mówiąc brutalnie, ten gorszy materiał ludzki No trzeba sprawiedliwie podzielić się z sąsiadami. I tych, którzy się do niczego nie nadają, wyślemy gdzie indziej. I ten gorszy materiał ludzki jest znakomitym materiałem, który rozsadzi każdą kulturę, każdą miejscową wspólnotę. A jak trzeba będzie, to bez najmniejszych, najmniejszych zahamowań poderżnie gardła tym, którym trzeba poderżnąć gardło na polecenie i za żołd płacony z Brukseli.
I to chyba jest główny cel, tak naprawdę, bo e, to się selekcjonuje tam ludzi też e, w dużej mierze poniżej jednak pewnego, nazwijmy to, ilorazu inteligencji, którzy są e, nastawieni na, inaczej na przykład do kobiet, tak, co widać te zachowania na ulicach. I, i to jest ten, <laughs> można powiedzieć, nowy proletariat, ciemny, którzy poprowadzą nową rewolucję, tak?
W oddziałach szturmowych dobrze mieć element taki, który pójdzie. No z, z tym, że zdaje się, że bardzo nieładnie się zachował, zachowała Turcja, bo, bo Turcja wyraźnie podobno robi u siebie selekcję i w swoich obozach zatrzymuje tych najlepiej wykształconych, a do Niemiec wysyła odpady.
Rozbiją kulturę do końca. No bo gdyby to było tak, że to mają, ma iść siła robocza, która potrafi pracować, to myślę, że ta najlepsza siła robocza mogłaby zostać w krajach o tej samej cywilizacji, czyli też w krajach arabskich, sąsiednich. Tymczasem tam nikt nie idzie.
Tak, oczywiście.
Co to znaczy? To znaczy, że to nie jest siła do pracy, tylko do rozbicia totalnego cywilizacji w Europie.
Tak, i tu, tutaj nie ma to najmniejszych wątpliwości.
Prawda? I tutaj, jak pan mówił o tym planie, prawda, o tej sile, którą trzeba mieć, żeby wykonać rewolucję, no to mamy teraz nową, ciemną masę, na dodatek bardzo podatną na manipulację niereligijną, bo islam to nie religia, tylko system polityczny, tak?
Właśnie o to mi chodziło, tak, bo to jest istotne.
Zdyscyplinowaną, oni mogą się rozerwać dla swoich, zrobią wszystko, prawda?
Wykorzenioną.
Czyli to jest idealny materiał na zrobienie, wykończenie rewolucji w Europie.
To jest wielki problem. Tak, i, i moim zdaniem jest to robione całkowicie świadomie. To nie są, bo, bo najgorszą, najgorszą rzeczą to jest wmawianie w tej chwili publiczności takie zastanawianie się, a czy ta Merkel zwariowała, a czy ona się oderwała od rzeczywistości, a czy ci to, to pomyleni.
Dokładnie.
To jest wszystko bardzo logiczne i bardzo konsekwentne. W związku z tym, jeżeli ktoś wchodzi na trybunę
Dokładnie.
sejmową po to, żeby wywołać jednoznacznie konflikt i nie dostaje od razu pałką w łeb, tak jak powinien dostać, bo to, to no, powinien mieć trzy wezwania, panie, ma pan piętnaście sekund, a nie stójkowy, wynieś kolegę i do widzenia.
To jest to zaplanowane.
To się nie wydarzyło. W związku z tym następuje, będzie eskalacja, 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 ponieważ celem tej eskalacji jest danie pretekstu do tego, żeby można było legalnie i oficjalnie zacząć proces wprowadzania terroru.
Użyć siły, no tak.
My już jesteśmy w znacznym stopniu, no, my wszyscy jesteśmy wychowani poza, że tak powiem, taką, taką prawdziwą świadomością, że wojna w ogóle to istnieje, coś takiego jak wojna. Dla nas wojna w zasadzie jest niewyobrażalna. No tam gdzieś coś się dzieje i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym myśmy się od tego odzwyczaili. Ale trzeba pamiętać o tym, że na końcu każdego systemu, który jest ekonomicznie niewydolny, a zawsze ekonomicznym systemem, a zawsze systemem ekonomicznie niewydolnym jest system, który pozbawia ludzi motywacji do pracy. Zawsze na końcu tego systemu jest ekonomiczna nędza. A po ekonomicznej nędzy kończą się sentymenty. Lud chce krwi i można go powstrzymać tylko karabinami.
Albo skierować przeciwko komuś.
Kom, kom... No tak, oczywiście to jest... Ja myślę, że filozofia współczesnych marksistów europejskich sprowadza się do takiego oto przewidywania, że oni prawdopodobnie sobie wyobrażają, że jeśli dojdzie do tego, że będą musieli użyć cudzoziemców, to znaczy mówię cudzoziemców tych cudzokulturowców, do rozwiązania tutaj pewnych bieżących problemów, to jeszcze mają na tyle sił i środków, że potem będą w stanie się ich w jakiś sposób pozbyć. Nawet, no nie wiem, zapakować na, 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 na barki i po prostu zatopić ich, bo takie rzeczy robiono w, w dwudziestym wieku. No. Pakowało się parę tysięcy ludzi i, i, i na dno. Więc to można rozwiązać. I myślę, że oni uważają, że mogą to rozwiązać.